Bardzo cieszę się z tej nagrody, bo jest to jedno z najważniejszych wyróżnień, jakie otrzymaliśmy podczas tworzenia tego programu. Minęły już 3 lata i właściwie kiedy rozpoczynaliśmy pracę nad tym programem, nie spodziewaliśmy się, że on się tak rozwinie i że będziemy inspirowani ciągle nowymi pomysłami.
Nasz program ma bardzo, bardzo takie ważne jak gdyby zadanie. Tu pan dyrektor Pietras i inni dyrektorzy teatrów muzycznych powinni zwrócić uwagę na to, że my im chyba przygotowujemy ich publiczność.
Cieszymy się bardzo z tej nagrody. Chcielibyśmy tę nagrodę przekazać wszystkim nauczycielom muzyki, instruktorom w domach kultury, którzy przygotowują bardzo ładnie zespoły do występów w naszym studiu.
W tęczowym Music Boxie oprócz warszawskich chochlików, gospodarzy programu, występowały już chyba wszystkie zespoły dziecięce z całej Polski, prezentując różnorodny repertuar.
I krakowskie dzieci smokiem tym straszono.
Jedz owsiankę, synku, kaszkę i banany, bo jak nie, to smok cię porwie do swej jamy.
Radość Europy to jest nasz cel. Radość Europy dziś z nami dziel. Radość Europy, śmiej się i krzycz, niech radości nie zagłuszy nikt.
Każdy sukces, tak samo sukces artystyczny, jest wynikiem dobrej organizacji pracy. A tę u nas w tęczowym Music Boxie zawdzięczamy panu Waldkowi Flisowi, największemu z chochlików.
To autorzy programu starają się mnie zaskoczyć swoimi zadaniami i pomysłami, które oczywiście staram się w miarę możliwości spełnić, ale te wszystkie trudności, które oni mi stwarzają, rekompensuje radość dzieci biorących udział w programie.
Gratulujemy dzieciom i autorom programu i żegnamy się już z Państwem do przyszłego tygodnia. Do zobaczenia.